Pierwsze spotkania z życiem, pamiętam, pamiętam doskonale te pierwsze momenty, które nie dało się wtedy określić. Człowiek był i pełen zachwytu, jeśli tak można powiedzieć, o małego berbecia, i pełen strachu, pełen ciekawości. To są pierwsze zapachy, pierwsze widoki, jak, jak poszliśmy z ojcem na, zrywać lipę na przykład na łąki. Bałem się strasznie kozy, która była dla mnie wtedy wielkim potworem. Koza i, i się darłem. Ojciec musiał zejść z lipy, żeby mnie uspokoić, czy też otoczyć opieką. No. Pierwsze jakieś y, grandy, w których chodzili jako małe dzieci, ogrody, zapach słoneczników dojrzałych ziemi, pierwsze, no, ogniska pierwsze właśnie, gdzie się jadło te, te ziemniaki. No, przepraszam, że tak mówię, ale to są te pierwsze momenty, które ja do dzisiaj, jak o nich myślę, to się cofam w czasie. Są te zapachy. Pamiętam kiedyś, teraz niedawno stosunkowo byłem w jakiejś szkole, w jakimś liceum, na jakimś spotkaniu z młodzieżą i wszedłem do tej szkoły i poczułem zapach, który mnie przeniósł, słuchajcie, o te sześćdziesiąt lat do tyłu. E, to okazało się, że to jest zapach pasty, która była wypastowana podłoga w tej, w tej, w tej szkole. Ja wtedy pierwszy raz przyszedłem, zobaczyłem film pod tytułem Piątka z, wyspa, z Wyspy Skarbów <laughs> i tam ten zapach był, ten zapach mnie cofnął. To samo jest z muzyką, która nas przenosi w te najwcześniejsze momenty na, naszego życia, w których, które nam się już kojarzą właściwie. To są takie małe nasze ojczyzny. Jak ktoś tego nie ma, to bardzo współczuję, bo to jest, używając wielkich słów, e, ktoś jest, ktoś jest patriotą, może to na tym właśnie o to chodzi, żeby mieć te miejsca swoje, e, tych pierwszych takich doznań, które jakby powodują to, że się czasem i wzruszamy, i się cieszymy, i, to, to, i jesteśmy w innym świecie. Ale bywa też tak, znaczy bywa też tak, że, że się wchodzi w te miejsca po latach i się okazuje, że to są tylko kamienie i mury, natomiast nie ma ludzi. Bo się okazuje, że ludzie robią tą atmosferę, w której my się wychowujemy. To są ludzie, to nie są kamienie. Ja wszedłem do filharmonii, w której pracowałem x lat, do szkoły podstawowej muzycznej, gdzie jako siedmioletni chłopaczek zobaczyłem, szedłem tam z biciem serca, bo byłem naiwnie przekonany, że wejdę tam i znajdę się w tym miejscu, który, które pamiętam z tamtych czasów. Okazało się, że to tak nie jest. Okazało się, że zostają kamienie, które są zupełnie inne, nie ma ludzi. Ta piwnica pod Baranami już jest inna, już nie ta. Jaszczury są inne oczywiście, te szkoły, te wszystkie miejsca. Także pamiętajmy przy tym wszystkich, cieszmy się, że jesteśmy, że jesteśmy blisko ludzi.
Pozdrawiam.